Ciężko tutaj Bobix wita was w M T A, chcieliście M T A, więc kurczę nagrywam, bo e, serwer, na którym grałem w Sampie, e, kiedyś bardzo, bardzo dawno, to jeszcze było na live'ach, e, Full Gaming, teraz to jest e, multi-server się nazywa, zmienili sobie nazwy i tak dalej, zrobili M T A. E, a że było dużo e, komentarzy pod poprzednim tam filmem z Sampa, że M T A lepsze, postanowiłem, że będzie, e, że a nagram sobie M T A, tak po prostu tak na chillku. Akurat wystartowali, dzisiaj był start, tam chyba osiemnasty czy coś takiego, ja sobie wbiłem. E, tam mogliście zobaczyć właśnie, że był spawn. E, i, i na dzisiejszy odcinek, na ten materiał chciałbym e, iść sobie do urzędu miasta po prawo jazdy. Tak jak zawsze e, robię na wszystkich serwerach R P, bo nie wspomniałem, jest to serwer R P, e, czyli realne życie. Takie właśnie fajne na chillku. Rzadko strasznie tutaj grałem i nie znam tych komend, jak się na przykład pisze i tak dalej, bo są jakieś różne takie anim, ale jak się da F jeden, tak, F jeden to jest tutaj wszystko, że ekwipunek, to trzeba nacisnąć i pojazdy i tak dalej. Mamy ekwipuneczek, telefonik, patrzcie, użyj telefon. Mamy jakiś tutaj telefon, jak damy dziewięć dziewięć siedem, już próbowałem, to dzwonimy na policję. Jest, no, no, no śmiesznie, jak mogę to wyłączyć? Ziomek nie chce telefonu. Dobra, idziemy do urzędu miasta. Mamy tysiąc dolarów na start, więc yy, idziemy. Dowód osobisty, rejestracja pojazdów, teoria prawa jazdy. Czyli najpierw muszę zrobić dowód osobisty, co? No w sumie to jest prawda. Dobra, tylko teraz gdzie, co tutaj jest? Bo jeszcze mnie tutaj nie było. Yy, kurde, dwieście pięćdziesiąt zeta? Tych dolców? Kurde. Do dowodu widzę, że nikogo nie ma. Wszyscy, kurde, wolne sobie zrobili. Tutaj ktoś jest, to jest jakaś kawiarnia. To nie. Tutaj też nikogo nie ma. Dobra, robię prawo jazdy bez dowodu. Po co mi dowód, ty? Hop, yy, akceptuj. Co należy rozstawić w wypadku awarii? No, no trójkąt. Czy można parkować na przejściu dla pieszych? Nie. Jaki jest stosunek ilości uciśnięć klatki piersiowych do oddechu podczas R K O? Co to jest R K O? A, to jest, a no ta akcja ratunkowa serca, jak cię pizgnie samochód i, i umierasz. Yy, czekaj, jak to było? Kiedyś w szkole się uczyłem, na E D B pamiętam. Yy, czekaj, tam było chyba z buta na klatę trzydzieści razy, a jak, nie, jak już nie oddycha, znaczy jak oddycha, czy coś takiego. Wiem, że było chyba trzydzieści na klatę, ale trzydzieści dwa, dwa, trzydzieści, tu, tu, tu chyba trzydzieści. No trzydzieści razy z buta na klatę. Pamiętam. Eee, to zaszłeś prawo jazdy, ziomek, nie spisuj ode mnie. Eee, czy widząc pojazd, którego wydobywa się dymy, masz obowiązek wezwać straż pożarną? Eee, Kurde, nie wiem, no dym leci, straż pożarna, to może się coś tam hajcować czy coś, no ale najpierw lecimy zobaczyć, obczaić. Znam straż miejską, no mam obowiązek, no. No niby mam obowiązek, zobaczymy. Czy dozwolone jest wyprzedzanie prawą stroną? Nie. Od lewej wyprzedzamy. Który bieg jest właściwy do rozpoczęcia jazdy, jazdy samochodem osobowym na suchej powierzchni? Ten, na którym jazda została <laughs> zakończona, co? No pierwszy, z pierwszego przecież ruszamy, elo ty. Czy wolno zatrzymywać się na torach? Yy, nie. Jak jedzie pociąg i was... to jesteście killem. Czasami widzę takich idiotów, co się zatrzymują na pasach, na tych, na pasach, na pasach też, ale na, to, na torach jest korek, a, a jest są kurde tory, a powinni tak wiecie. Kurde, co z tego, niech sobie będzie większy korek, ale jak będzie jakiś pciapąg, to będzie przerąbane. Kto ma obowiązek używać świateł w pojazdach? Tylko motocykle, wszyscy kierowcy, tylko pojazdy osobowe. No, no wszyscy muszą używać świateł. Jakie głupie pytanie, ty. Jak długo będziesz prowadził reanimację osoby nieprzytomnej? Do momentu, aż poszkodowany przestanie oddychać, aż usłyszę ambulans. Y. Nie pewno. Ambulans może jechać cztery godziny. Do momentu, aż poszkodowany przestanie oddychać, do dwudziestu minut. Ambulans dam, nie wiem. Jaki stosunek uciśnięć klatki? No przecież już to było! trzydzieści razy z buta na klatę. Egzamin zdany pomyślnie, wynik dziewięćdziesiąt procent. Ciekawe, w czym dałem źle. Teraz czeka cię egzamin praktyczny. Czerwona ikona S na mapie. Okej, zdaliśmy egzaminek e, praktyczny. Praktyczny. Więc idziemy na S na mapie. Gdzie jest S? S jak... Nie wiem co. Ty, gdzie jest S na mapie? Kurde, jak wcisnę F jedenaście, to mi zakończy to. Recording, nie mogę, ja pierdziule. Gdzie jest S na mapie, ziomek? Gdzie jest S na mapie? Powie mi ktoś. Mapa M. Nie mogę tak, no niech to szlak. Z buta muszę tyle targać. Gdzie to jest, ty? S na mapie. Tu są duże jest S. S bank. To gdzieś powinno być tu. Czekajcie, mogę sobie włączyć mapę? Nie mogę tu tak mapy. Kurde. E, ustawienia gry. E, sterowanie. Szumach, maszą, faszą. E, bindy. F jedenaście gdzie jest? Muszę sobie go przekalibrować, bo... Ty. Nie ma takich rzeczy, jeszcze mi się sam zaciął.
No ja na E... A nie, na F dziesięć mam, dobra. Nieważne, jeszcze pomy- już się pomyliłem. S na mapie, dobra, tutaj jest S, a my jesteśmy... Tak daleko! Halo, taksi. Taksi, where are you? Dobra, jestem już blisko, doszedłem, jesteśmy po małym cięciu. E, pomyliłem w ogóle ścieżki, pomyliłem ścieżki i poszedłem do tego S, C S, e, tutaj, tu, tu, czekajcie, nie pokażę. Tam jest takie S na mapie zaznaczone i myślę, że do tego mam iść, ale e, okazało się, że nie to. I, i, i mi tutaj Viralox, czyli główny admin, e, właściciel i tak dalej, e, powiedział mi, że, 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 że muszę sobie wkliknąć po prostu F jeden, nawigację i tutaj jak sobie po prostu to klikniemy, to nam zaznaczy czerwony punkcik, więc, więc na chillku. E, idziemy teraz tam. Jestem już tutaj blisko, jest szkoła jazdy. Tylko że ona jest zamknięta, ty. Jak to szkoła jazdy zamknięta? No nie. Ej, no tyle mnie dzieli od prawa jazdy, dobra. Lecę tam przez płot, ty. Idę przez płot, jak chcę zdać prawo jazdy. Dotarć do, na miejsce, okej. Hop, hop. Egzamin praktyczny za pięćset. Akceptuj, chcę zdawać. O, ale mamy tutaj jakiegoś golfika, ty. Proszę zapiąć pasy, włączyć silnik, zapusz... Witam, nazywam się Oskar, prowadzę z panem egzamin. E, elo. By skończyć egzamin z wynikiem pozytywnym, nie może pan zrobić więcej niż trzy błędy. O kurde. Proszę zapiąć pasy, włączyć silnik, yy, światła oraz hamulce. Czekaj, bo ja tutaj interakcja. Mhm. Muszę dać, że zapnij pasy i tak dalej, nie? A to w pojeździe można lewy shift. Zapnij pasy. Jak ja mam to zrobić? Ok, zapnij. Dobra. Zapnij pasy. Yy, włącz światła. Aha, scrollem się robi, fajnie. Włącz światła, pyk. Yy, okej. Okay. Zdjąć hamulec ręczny. Z zdejmij hamulec ręczny. I włącz silnik. Zrobiłem trochę nie po kolei, ale, ale dobra, jedziemy. Co? Jestem. Przejedź zatoczkę, a następnie wróć tyłem. Ja cię fanzole, taki test. Ty, ja nie grałem nigdy. Dobra. I wróć do tyłu. Ty, cofanie takie, fajne, fajne. A! Ty, nie zdałbym tego za nigdy. Jak ja bym miał tak zrobić. Na klawiaturce to jest ciężko, tak to wiecie, pyk, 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 parę słupków zwalę i jest eloszka, nie?
Dawaj. Tędy muszę jechać. Yy, nie mam czasu, nie mam czasu. Chodzą mi do pokoju, kurczę. Jak ja zdaję prawo jazdy. Dobra, pyk. No e, jedź. Proszę zaparkować skośnie pomiędzy dwoma pojazdami. Skośnie, tak? Aha, czyli tak jak oni. Dobrze. Bieg. Wyjeżdżamy tyłem, a następnie kierujemy się w stronę parkowania równoległego. Dobra, gdzie mam dojechać? Kierujemy się w stronę równoległego. Dobra. Równoległy ziomek. Pyk. Mogę to inaczej zrobić, ale... Skieruj się w stronę bramy i wyjeżdżamy z placu. Okej. Wyjeżdżam z placu już. No, pyk. Proszę przejechać wyznaczoną trasę. Jeżeli ktoś umyśl, umyślnie w ciebie wjedzie, zgłoś to jak najszybciej do administracji. Okej. Czerwone, dobrze. Teraz tędy. Migaczy tutaj nie ma żadnych, kurde. Jedziemy. Na spokojnie. Nie szarżujemy. Może tutaj mi się uda zdać prawo jazdy. Jak tutaj mi się uda zdać prawo jazdy, to idę się zapisać na prawo jazdy. Takie prawdziwe. <laughs> Nie no, żartowałem, nie zapiszę się na pra- prawdziwe prawo jazdy. Po pierwsze, że no może zdałbym za trzecim razem. Po drugie, nie potrzebuję. Wolę sobie iść z buta albo jeździć rowerem. Zdrowiej, taniej. A poza tym jakbym sobie kupił samochód, to bym się nie wypłacił, bo tam cały czas zawsze, cały czas, no, często trzeba coś robić. Tu wymienisz to i takie te. A tak to w rowerze najwyżej ci się dętki, a popsuje. I tyle. Hop. Jedziemy tutaj, trzeba kurde wolno, bo nie widzę licznika prędkościomierza, nie chcę wyłączyć silnika. Na czerwonym, co się będę ty. Dobra. Tędy. No spokojnie trzeba jechać. Mówię, to jest chyba do czterdziestu, przynajmniej jak kiedyś grałem na jakimś R P ku, było zawsze do trzydziestu, do czterdziestu tam, czy pięćdziesięciu, no że w zabudowanym. Więc spoko na chillku. Jedziemy, o pasy, tutaj tego, tego, popatrzyliśmy. Jedziemy dalej.
Tutaj będzie beka, jak tutaj trzeba się zatrzymywać na czerwonym, serio. I ja przez to nie zdam. Ale to G T A tutaj się nie zatrzymuje nigdy. O, nie jedzie ciapąg, dobra. Mm, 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 mm. No spokojnie, zdajemy się, wczułem. Ja, tam mi się coś popsuło z boku, ale kurde, ten green screen jest jakiś wariat. Pyk. Na spokojnie, na spokojnie. Hopla, hopla. Jadę. Jadę. Nie napisali mi, że muszę, kurde, w tym powoli jechać. Ale bym tam wyskoczył teraz, jejku. Taka piękna tam jest wyskocznia, ja nie mogę z niej wyskoczyć. Tędy. Ojejku, jejku, w coś walnąłem, ja. Niechcąco, no. Przy samym tym. Gratulacje, zdał pan egzamin pomyślnie, otrzymuje pan dokument. Zobacz sobie w naszym ekwipunku, a tutaj prawo jazdy. Użyj. Mogę użyć? Chcę je zobaczyć. Nie mogę zobaczyć ich. No szkoda. Ale okej. Udało nam się zdać prawo jazdy. Dzisiaj sobie na chillku mówiłem, że mamy plan zdania prawa jazdy. Udało nam się zdać prawo jazdy za pierwszym razem. Ehm, czyli bardzo dobrze. Tam te, te, te zatrzymywanie się na światłach to ja wiem, ale to G T A to się nie zatrzymuje i tam uderzyłem, bo się zagapiłem, to y, tak naprawdę bym tego prawa jazdy nie zdał. Ehm, no. Egzamin y, terrorystyczny zdaliśmy na dziewięćdziesiąt procent, to zdaliśmy na nie wiem na ile, ale zdaliśmy. Jest wszystko spoko, ja się będę z wami żegnał. Wbijajcie na serwer tutaj. Yy, nie full gaming, tylko kurde. No, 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 no tutaj na serwer macie I P w opisie. Yy, I, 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 i jest naprawdę tutaj spoko, się fajnie gra. Ja sobie tutaj będę grał. Jeżeli, jeżeli oczywiście seria się spodoba, yy, to, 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 to łapeczka, łapeczka w górę. Yy, I to by było na tyle. Tutaj macie jeszcze szybkie I P. Jest o, I P serwera dziewięć, takie, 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 takie. Wszystko jest na dole w opisie. E, wbijajcie tutaj na full gaming i, i, i gramy sobie razem. Zrobimy jakieś, kurde, tutaj rodzinę, czy coś się da tutaj zrobić, jeszcze nie wiem. Się ogarnie i będzie naprawdę spoko. W tym czasie się z wami żegnam. No i cześć, Lożka, strzałka.